Celebryci na ulicach. Hailey Bieber pokazuje, jak nosić satyny w wersji dwa tysiące piętnaście i tej aktualnej. Wie, co robi, ten trend dopiero startuje. Kendall też próbuje i to dobre określenie, ten top jest lepszy niż ostatnio. Za to Office Siren w stylu lat dziewięćdziesiątych to piękny look. Ten luźniejszy też działa, swetry wiążemy w talii albo zarzucamy na ramiona. Riri miksuje tiul z dresami, nie jest to mój ulubiony look, ale kontrast intrygujący. Poza tym stawia na wygodę, polo i jeansy, polówki cały czas w grze. Jennifer podobnie, wygoda ponad wszystko, ale trochę nudno. Za to Selena odpaliła się na dobre, metaliczne szpilki, fryzura, okulary, całość robi efekt wow. Blake niestety rozczarowuje po raz kolejny, tu się dzieje za dużo, zapięta marynarka i mniej biżuterii zrobiłyby robotę, Hailey pokazuje, jak to robić. Grunge'owy look Emmy jest moc. Na scenę wchodzi konkurencja dla Jacoba, czyli Chris, total black plus długi naszyjnik, wygląda świetnie i pojawia się też śliwka. Ashley Olsen zapina płaszcz, który znajdziecie w second handzie za grosze, podobnie robi Hailey. A jeśli chodzi o parę roku, ich looki są proste, ok, nic szczególnego. Tutaj już lepiej, bransoletka na nodze i bieliźniana sukienka Zoe czy Hailey. Dziewczyny po pracy pokazują swoje bazowe elementy, prosto, ale autentycznie. Margot z kolei serwuje słodki look, tak to robimy, nie ma kiczu, bo mamy szybkie okulary, ciekawy fason spodni i dobrą fryzurę. A na koniec hot look Messiego, cargo set i Birkin bag. Wyczuwam tu pracę stylisty, tak się nosi torby. Który look to hot, a który flop? Dajcie znać w komentarzu.